Witam wszystkich w dniu dzisiejszym. Jak widzieliście po tytule, głównym bohaterem jest kukurydza i mrożenie. Mrożenie jest ciekawym procesem, ponieważ dużo rzeczy można mrozić i naprawdę jeżeli ktoś ma dużą zamrażarkę lub lubi jakąś rzecz, to może naprawdę zamrozić i, i se zawsze odpalić coś takiego w zimie. A całkiem inaczej to smakuje, całkiem inaczej to wygląda. Słuchajcie, co do samego mrożenia. Yy, moim zdaniem jest to genialna sprawa. Ja sam wiele rzeczy mrożę. Nie tylko produkty, które zostały, że tak powiem, zrobione w domu, w kuchni, tylko też produkty, które można kupić lub ewentualnie wyhodowały się na ogródku. Typu jak ostatnio bób pokazywałem, jak zamrozić. Można ewentualnie mrozić warzywa, owoce inne, z owoców pigwę, maliny, jeżyny, czy ewentualnie inne. Jest tego naprawdę multum. Jeżeli chodzi o warzywa, o nietypowe produkty, które ja mrożę, mrożę sery. Sery żółte w bloku oraz ser żółty tarty. Genialna sprawa, nie wykorzystam nieraz na pizzę. Na drugi raz spokojnie wyciągam, bez większego problemu, jest to naprawdę bardzo dobre. Mrożę też jajko. Jajka. Dlaczego? Ponieważ też zostawiam to i po zamrożeniu dużo fajniej się komponuje to na pizzy. Tak. Jeżeli chodzi o mrożenie właśnie kukurydzy, polecam, jeżeli ktoś lubi kukurydzę. No i dodatkowo naprawdę taka kukurydza bardzo fajnie smakuje w zimie. Jednak to nie wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Wystarczy, że macie papier, ręcznik papierowy. Zawijacie kukurydzę dokładnie, moczycie ją w zimnej wodzie, wkładacie na, do mikrofali na mniej więcej około dwie trzy minuty, zależne jaką macie mikrofalę mocną. I w tym momencie wyciągacie pyszną i ciepłą kukurydzę. Po soli czy z masełkiem, proszę bardzo. Można zjeść i szybko ją zagrzać. Czy zdrowo? Sami ocencie. Jedno, co Wam chcę powiedzieć jeszcze, zastanawiam się nad dodatkowym właśnie takim pod, można powiedzieć, dodatkami o piciu. O napojach, herbatach, o napojach alkoholowych, bezalkoholowych oraz o piwie. Tak, bo od mniej więcej dwóch lat warzę już sam piwo z mniejszymi, z większymi sukcesami. O tym się przekonacie, jak pokażę właśnie Wam materiał, który niedługo, mam nadzieję, że powstanie. Także ja zapraszam w dniu dzisiejszym, zapraszam w dniu dzisiejszym do oglądnięcia mojego filmiku, jeżeli chodzi o mrożenie kukurydzy.
Bardzo dziękuję za subskrypcję i zachęcam do subskrypcji. Dlaczego? Mi to bardzo pomaga. Uwierzcie mi, naprawdę, dla Was to jedno kliknięcie, a dla mnie to jest aż jedno kliknięcie i się cieszę, każda osoba nowa przybywa tutaj i włącza się do dyskusji czy komentarzy. Dziękuję, zapraszam do oglądnięcia filmiku. Cześć.
Ok, skoro Wam smaka zrobiłem już na kukurydzę, no to przechodzimy do filmiku instruktażowego. Tak, bardziej to instruktażowy niż przepis. Kukurydzę najlepiej oczyścić, wydepilować z tych włosków, z tego wszystkiego i co najważniejsze, właśnie czyszczenie. Wiecie, co ja zawsze jeszcze robię? Ja odcinam te zdrewniałe właśnie te końcóweczki i weryfikuję mniej więcej, jak ta kukurydza wygląda. Ja tutaj sobie tasakiem pomagam. Dlaczego? Szkoda mi po prostu noży tępić, bo jednak kukurydza jest dosyć twarda i gruba. Weryfikacja prosta. Zobaczcie, tutaj jest uszkodzona i specjalnie zostawiłem. To nie było spleśniałe, to było uszkodzone. Ona już gdzieś coś tam się działo z tym. Odcięte i taka się już nie nadaje, słuchajcie, do mrożenia, ale do zjedzenia, do przygotowania jak najbardziej na bieżąco. Poodcinane, wszystko przygotowane, wydepilowana kukurydza. No i co? I lecimy do, z wodą zaraz. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o wodę, ja już wcześniej ją nastawiłem, ona się powolutku gotowała. Dobra, nie wygłupiam się. Ona się tutaj gotowała. Tylko dosypujemy, słuchajcie, odpowiednią ilość soli. Ile mniej więcej? Około dwóch łyżek. Kukurydza to jest po prostu prościzna, ale naprawdę uwierzcie mi, wszystko można mrozić lub prawie wszystko. Widzieliście bób, widzieliście szparagi, kurki mrożę, mrożę sporo owoców, które są sezonowe, także naprawdę opłaca się. A jeszcze, jak widzieliście na samym początku w, na filmiku moim, co się okazuje, taka kukurydza mrożona, już ugotowana, tak jak pokazałem, spokojnie możecie ją zagrzać po rozmrożeniu w mikrofali, tylko i owi-, oczywiście owijając ją papierem czy ręcznikiem. Najważniejsze, zdejmijcie te woreczki, bo ja folię oczywiście na filmiku, no to tylko pokazowo, żeby jej nie dotykać. Co teraz robimy? Chłodzimy ją jak najszybciej po ugotowaniu jej, ugotowaniu już kompletnym. Chłodzimy ją dosłownie kilka, kilkanaście minut w zimnej, bardzo zimnej wodzie. Jeżeli chcecie, możecie dorzucić lód. Ja dwa razy wymieniałem wodę i w tym momencie ona się fajnie ochłodziła. Jeżeli chodzi o chłodzenie, jest już chłodna. Najważniejsze dwie rzeczy. To jest drugie chłodzenie. Wykładamy ją na papier ręcznik papierowy, czy na jakikolwiek nawet szmatkę. Ma ostygnąć i ma wysuszyć się.
Jeżeli już będzie gotowa, właśnie osuszona, już chłodna, w tym momencie lecimy, słuchajcie, z woreczkami. Naprawdę, już tutaj nie chciałem wydziwiać. Oczywiście można z grzewarką. Ja tutaj zastosowałem najzwyklejsze woreczki do mrożenia. Tak, te są też do mrożenia, one są opisane jako worki do mrożenia. Proszę bardzo, oczywiście nie są hermetycznie, między innymi dlatego się tam pojawi trochę lodu. Ale do gorącej wody wrzucicie, czy ewentualnie, tak jak ja Wam pokazałem, w mikrofali jest rewelacja. Bardzo dziękuję Wam za oglądnięcie tego filmiku instruktażowego o kukurydzy, o mrożeniu. Naprawdę nie bójcie się szukać w internecie, czy pytać nawet mnie, co można zamrozić. Dzięki. Do następnego razu. Cześć.